Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale w serii, gdzie otwieramy sobie rzeczy z prenumeraty serii Szybcy i Wściekli. No i w dzisiejszym, proszę Państwa, odcinku przedstawiam Wam kolejny gadżet z prenumeraty, a dokładnie jest to segregator na gazetki, które dobrze wiecie, jak wyglądają, bo przypominam Wam, że jest również druga seria, która trwa od stycznia tego roku, a dokładnie seria Szybcy i Wściekli Unboxing. Ta seria, którą teraz oglądasz, ona jest również bardzo podobna do tej pierwszej, bo chcę jeszcze tak dla wyjaśnienia dokładnie Wam powiedzieć, że seria, która trwa od początku stycznia i filmy pojawiają się w niej co dwa tygodnie w środę, trwa od stycznia. Natomiast druga seria, gdzie otwieramy sobie gadżety z prenumeraty, czyli na przykład tak jak ten segregator zaraz sobie otworzymy, trwa około już dwa miesiące, coś takiego. Ja Wam wiele razy mówiłem na filmach, że zrobiłem osobną playlistę odnośnie gadżetów z prenumeraty oraz osobną playlistę z tej serii, gdzie pojawiają się co dwa tygodnie odcinki właśnie z tych samochodzików, które między innymi tutaj widzicie na tym segregatorze. Specjalnie tak zrobiłem, żeby Wam się po prostu te filmy nie myliły. Seria, która jest co dwa tygodnie, jest co dwa tygodnie, a taka właśnie seria z prenumeraty, jak ten segregator, jest już w osobnych playlistach. Mam nadzieję, że nawet dobrze to rozkminiłem, bo jest fajnie tak i przejrzyście. No i wracając do tematu, proszę Państwa, jest to kolejny odcinek z gadżetów z prenumeraty. Z tego, co się chyba nie mylę, jest już to odcinek szósty albo siódmy. Kurczę, powiem Wam szczerze, dokładnie nie pamiętam, chyba siódmy, ale mniejsza o to, to nie ma akurat tutaj specjalnie jakiegoś znaczenia. No i proszę Państwa, przedstawiam Wam nowiutki, zafoliowany segregator z serii Szybcy i Wściekli. Tak się on prezentuje, proszę Państwa. E, może Wam troszkę tutaj światło odbijać, może tak, może nie. Ja niestety tego nie widzę, bo tutaj mój kamerzysta operuje mi kamerą, więc ja za bardzo nie wiem, co się tam dzieje na ekranie. Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. E, proszę Państwa, jeszcze chciałbym zaznaczyć, że ten film troszkę nagrywam w innym miejscu niż do tej pory, ze względu takiego, że przeprowadziłem się na jakiś czas do innej miejscowości, dlatego też e, film jest nagrywany w ogóle w innym, że to tak powiem, domu. Także to też jest taka ciekawostka na ten film, bo nie wiem, czy też zwróciliście uwagę, ale często, gęsto na tych filmach zawsze występował, występowało jedno i te samo miejsce.
Tak swoją drogą też chcę już zaznaczyć z góry, że seria ta pierwsza, która trwa od stycznia, co są filmy co dwa tygodnie, w środę na moim kanale, również będzie nagrywana z tego miejsca, no bo niestety no przeprowadziłem się szybko i na temat. A tymczasem wracamy do tematu. Nowiutki segregator z serii Szybcy i Wściekli. Tak wiem, strasznie się mm, na tym filmie rozgadałem, ale chciałem też tutaj pewne kwestie omówić. Tak się on prezentuje, proszę Państwa, z przodu. Oczywiście wytwórnia Universal. I tutaj mamy w tym segregatorze właśnie te wszystkie samochody, które już miały okazję występować na moim, od, na moim kanale. E, przypominam Wam, że pierwszy numer właśnie był z tego Dodge'a, później z tego co pamiętam był Skyline, e, trzecia była Supra, czwarta była Mitsubishi Eclipse, piąta była Daytona, szóstka był ten Ford, mm, siódemka z tego co pamiętam chyba był Ford też, Mustang ten, ósemka albo... Ósemka albo był ten Dodge, albo ten właśnie Chevrolet. Kurczę, nie pamiętam dokładnie. Mniejsza o to. No i tak dalej, i tak dalej. W sumie też fajnie się składa, bo tutaj mamy pojazd, który był dokładnie tydzień temu w środę. Dzisiaj mamy aktualnie dwudziestego czwartego lipca. To tydzień temu nie wiem, który to był, nieważne, ale tak się składa właśnie, że to był ostatni model, jaki się pojawił co dwa tygodnie w środę i to był Dodge, proszę Państwa. Ale też chcę zaznaczyć, że na tym obrazku, które widzicie, te wszystkie tutaj pojazdy, one już wyszły. To jest po prostu taka forma ciekawostki. Tak się prezentuje przód tego segregatora na gazetki. Gazetki też wiecie, jak wyglądają. Co dwa tygodnie macie okazję zobaczyć na moim kanale. Tak się prezentuje już w tyle. W zasadzie wszystko dalej to samo, z tą różnicą, że mamy tutaj jakiś kod kreskowy, ale obrazek oraz ten napis Szybcy i Wściekli, wszystko jest jeden do jednego. Tak się jeszcze prezentuje tutaj w tyle. Również tak się prezentuje z boku. Jakoś tak może bym pokazał, lepiej to będzie widzieć na filmie. Tak się prezentuje z tej strony. Tak się prezentuje z tej strony. Tutaj mamy akurat napis Szybcy i Wściekli. To samo co tutaj na przodzie. Również sobie go tutaj troszkę ponacinałem przed nagrywką, żeby mi to było łatwiej otworzyć. No i tak w sumie wygląda jeszcze od środka. Oczywiście zaraz sobie go otworzymy, ja Wam to pokażę dokładnie, jak już on wygląda bez folii i tak dalej, i tak dalej. Również mamy tutaj coś w środku, nie wiem co to jest, coś tutaj lata.
Oczywiście ja Wam też tą karteczkę zaraz pokażę. No i z omówienia segregatora to by było tyle. Twardy, wygląda na solidny. Myślę, że fajnie będzie się tutaj trzymało te gazetki, bo po to też go w końcu kupiłem. Otwieramy, proszę Państwa. O, w sumie jeszcze z takich ciekawostek chcę zaznaczyć, że po dzień dzisiejszy również nie posiadam prenumeraty, ale kupiłem sobie właśnie taki segregator na O L X-ie od sprzedającego, który ma tą prenumeratę. Jeżeli by Was zainteresowało, ile dałem za niego, no to dałem około czterdzieści złotych z przesyłką. Chyba. Może troszkę więcej, kurczę, nie wiem, no nie pamiętam. Słyszałem, że takie segregatory chodzą po dwadzieścia złotych ci, co mają prenumeratę, że tam chyba dopłacają i mają ten właśnie segregator. No w moim wypadku powiem Wam, że od dawna napalałem się na niego i nieważne, czy on by kosztował pięćdziesiąt złotych czy sześćdziesiąt, i tak bym go kupił, dlatego że wychodzę z takiego założenia, nieważne czy będę tutaj trzymał gazetki czy nie, idealnie ten segregator po prostu pasuje do tej całej kolekcji, do tych wszystkich gadżetów z prenumeraty, jakie już posiadam. Również filmy są już dostępne na moim kanale oraz do tej serii, która wychodzi co dwa tygodnie w środę. Każdy model. Aktualnie już za tydzień w środę będzie numer szesnasty, proszę Państwa, bo przypominam Wam, że piętnasty był tydzień temu. Dzisiaj mamy dwudziestego czwartego lipca, to sobie tam popatrzcie w kalendarz, kiedy był ostatni model i to właśnie był ten właśnie szary Dodge. Moi drodzy, to tyle. Przechodzimy do otwarcia. Też powiem Wam, że na grupie na Facebooku, do której należę, często słyszałem od ludzi, co, co należą do tej grupy oraz co mają właśnie taki album. Słyszałem właśnie, że DeAgostini wysyłało im taki album, ale nie zafoliowany. Po prostu był bez tej takiej, że to tak nazwie, folii bąbelkowej, jak zwał, tak zwał, stretcha, nieważne. W moim wypadku mam nówkę nieotwarty i właśnie takiego szukałem, żeby nawet między innymi na tym filmie Wam pokazać, jak go rozpakowuję, bo szczerze, jakbym kupił taki segregator już otwarty, ściągnięty z tą folią, szczerze nie wiem, czy bym go już traktował jako nowy. W tym wypadku jest na pewno nowy. Otwieramy powoli, nie śpieszę się, żeby się coś tutaj nie uszkodziło. Na akord akurat nie pracuje, tak się składa. <laughs> Dobra, paproch idzie na bok.
No i mamy, proszę Państwa, cudowny, piękny segregator. Proszę bardzo. Ślini, świecący, bardzo, bardzo ładny, długo wyczekiwany. Też Wam powiem, że od długiego czasu, w sumie już od początku lutego tego roku, e, szukałem ten segregator. Chciałem go już dawno, dawno temu kupić, aczkolwiek e, nie było takiej opcji, ze względu nawet takiego, że ci, co mieli prenumeratę i co mają po dzień dzisiejszy, im też również w ostatnim czasie zaczęły te segregatory przychodzić, czyli było to właśnie teraz w lipcu w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Dlatego no, automatycznie też nie miałem możliwości kupienia go wcześniej. Dopiero oni musieli tak jakby mm, dostać od prenumeraty i później dopiero y, oni wystawiali go w internet. Moi drodzy, tak się prezentuje już bez folii. Tak się prezentuje w tyle. Oczywiście wytwórnia Universal. Tak się prezentuje, proszę Państwa, z boku. Tutaj tak. Tutaj tak. I w środku tak. Ogólnie powiem Wam, że ten segregator strasznie podobnie wygląda jak te gazetki, które są zawsze co dwa tygodnie z modelem w środę. W zasadzie ja bym powiedział, że to jest w sumie jeden do jednego. No i tu również w środku, proszę Państwa, mamy karteczkę. Tutaj jeszcze kamerzysta niech pokaże lepiej w środku, jak wygląda. Oczywiście mam nadzieję, że tam widać. Jestem też bardzo ciekawy, ile tutaj e, będzie możliwości wsadzenia tych gazetek do środka. Segregator nie wydaje się jakiś mega pojemny, aczkolwiek, proszę Państwa, no tak by to wyglądało. I powiem Wam taką ciekawostkę, moi drodzy Państwo, a mianowicie chyba zaczynam domyślać się, o co chodzi z tą kartką. I biję do tego, tak swoją drogą, ona się tak prezentuje. Mamy tutaj numerki od jeden do pięciu. Tak wygląda w tyle, tutaj już nic nadzwyczajnego nie ma, po prostu totalna biel. Ale do czego biję? Biję do tego, drodzy Państwo, że ja chyba wiem, o co chodzi z tymi numerkami od jeden do pięciu. Nie wyczytałem tego nigdzie w internecie. Teraz, w momencie jak nagrywam dla Was taki film, po prostu na to wpadłem. No i teraz do rzeczy. Moim zdaniem te numerki od jeden do pięciu chodzi o to, że będzie ogólnie chyba pięć segregatorów. I do sedna. Odklejacie sobie na przykład taki numerek pierwszy i przyklejacie sobie na przykład w, w tym oto miejscu.
I to jest po prostu tak jakby numeracja właśnie tych segregatorów. No ciekawie. Czyli wygląda na to, że uznajmy, że wyjdzie około osiemdziesiąt modeli albo i więcej, więc finalnie wygląda na to, że takich segregatorów, proszę Państwa, do tego konkretnego segregatora nie wejdzie tutaj tyle gazetek. Chyba będzie o to chodziło właśnie. Na to wygląda, moi drodzy Państwo. Zobaczymy. Bo ogólnie akcja jest też taka, moi drodzy Państwo, że ja e, do chwili obecnej, dopóki nie kupiłem sobie tego segregatora, ja miałem taki drugi segregator. E, on nie jest nic związany właśnie z tą serią Szybcy i Wściekli. Po prostu zwykły segregator, gdzie wkładasz sobie koszulki i do koszulek gazetkę. Do chwili obecnej zawsze ja w taki oto sposób e, zbierałem te gazetki. Nie wiem, czy będę kupował jeszcze w przyszłości kolejne segregatory. Z jednej strony spoko, bo ich, by, by, bo ich wtedy bym miał pięć. Na razie mam pierwszego. Nie wiem, drodzy Państwo, jak to zrobimy. W każdym bądź razie na chwilę obecną jestem na pewno Wam w stanie tylko tyle powiedzieć, że jeżeli dokupię kiedyś nowe segregatory, a bardzo możliwe, że tak będzie, oczywiście dogram dla Was taki kolejny film, jak otwieram dla Was na przykład segregator numer dwa, czy segregator numer trzy i tak dalej, i tak dalej. Na pewno taki film się pojawi na moim kanale, ale póki co, proszę Państwa, by tak finalnie sprawa wyglądała. Jestem bardzo zaskoczony, że to aż pięć segregatorów będzie, ale też w sumie na logikę, no powiedzcie mi sami, gdzie by tutaj mogło się zmieścić aż osiemdziesiąt gazetek, tak przykładowo. No trochę nie bardzo, co? Dobra, to już wszystko wiemy, proszę Państwa. Także w każdym bądź razie tak wygląda sprawa. Będzie pięć segregatorów. Pytanie, czy wszystkie będę miał. Postaram się mieć. Zobaczymy jak w praktyce, czy ludzie będą to wystawiać, czy nie. Zobaczymy. Póki co mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, komentarz. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy segregator Wam się podoba, czy Wam się podoba projekt. Dla mnie bomba. Dla mnie jest zajebiście wykonany. Taki na, na pewno daje uroku. Mm. No i co? Też również zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. I co? To jest na razie tyle. Jeżeli wiadomo, e, będę miał kolejne jakieś tutaj gadżety z prenumeraty serii Szybcy i Wściekli, również się pojawią w tej playliście filmy. A póki co z Wami się żegnam i do zobaczenia. Do zobaczenia już za jakiś czas, e, bo też nie wiem dokładnie, kiedy ten film wstawię, który teraz oglądasz na swój kanał. Do zobaczenia na serii, która jest co dwa tygodnie w środy na moim kanale, a dokładnie unboxing. Otwieramy sobie autka serii Szybcy i Wściekli. Zapraszam gorąco, pozdrawiam, Mistrzuniu Ziomek Milan.